Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Barbie. Life in the dream house.
Barbie, Barbie, wake up and greet the day. Here you go, here's your morning bouquet.
Jejku, muszę jakoś ujarzmić ten bałagan.
Barbie, do mnie, do mnie! Tutaj, do mnie, dzięki!
Barbie,
O!
To wasz szczęśliwy dzień, paparazzi! Popatrzcie na to dzieło! Co? A! Dlaczego to zawsze przydarza się mnie? Barbie nigdy nie ma takich problemów. Och.
Postaram się, żeby to był dla Raquelle najszczęśliwszy dzień w życiu. Potrzebuję tylko mm, taśmy, trochę grochówki, parę gumiaków i kilku indyczych piór. Witaj, świecie!
Barbie, to ty?
A któż by inny, Ken? Jak ci się podoba nowa ja?
Wydaje mi się, że nigdy nie zrozumiem współczesnej mody. Trochę mi się kręci w głowie.
Barbie?
Cześć wszystkim! Proszę, tylko nie... Barbie? Co, co się stało? Skróciłaś włosy? Wiesz, że nigdy nie odrosną.
E, tylko to udało mi się z nimi zrobić.
Spójrzcie na nią, czy ona kompletnie straciła gust? Ha! A zresztą dzisiaj ja jestem gwiazdą.
Szalenie podoba mi się twój komplecik, Raquelle. Może mogłabyś mi udzielić porad w kwestii stylu?
Ja? Tak, nie, to znaczy wreszcie.
Cześć wam! Co się z wami stało, dziewczyny?
No nie bądź taka skromna, Barbie. Dobrze wiesz, że to ty wymyśliłaś ten imidż. Szturmem zdobył świat mody. Śmieciowa moda.
Szukacie dziwadła? Popatrzcie na to! Daj mi to! Hej, podoba wam się?
Kompletnie się nie znam.
Co? Tragedia.
Och, poddaję się.
A, a, genialne! To się dopiero nazywa odważny i przełomowy styl. Moje gratulacje, Raquelle.
O, Barbie się podoba.
Całkiem niezłe.
Przedtem stała w cieniu, teraz znacznie lepiej wygląda.
Cała tajemnica tkwi w zupie, kochane. Popatrzcie.
Ja następna!
O, ja chcę tak wyglądać!
Ja, teraz ja!
Spokojnie, dziewczyny.
Proszę.
Każda z was zostanie ozupowana.
Ken?
Spokojnie, Barbie. To tylko omamy wywołane wstrząsem mózgu.
A, Ken, <laughs> to nie są omamy.
Aaaa!